Rekordowa liczba 75 dwuosobowych drużyn wzięła udział w Pucharze Polski Mikstów w petankę, który odbył się na leszczyńskim bulodromie Linum. W Pucharze Polski w singlach wystartowało 147 zawodników. Gracze z całego kraju reprezentowali ponad 40 klubów zrzeszonych w Polskiej Federacji Petanque. Wśród nich było 7 zawodników z klubu Petanque Leszczynko. Po trwających ponad 12 godzin zawodach 16 najlepszych drużyn zakwalifikowano do drugiej części turnieju, niestety już bez drużyn z Leszna. Pierwsze miejsce Pucharu Polski w mikstach wywalczyła drużyna z Gdańska w składzie Agata Kulikowicz i Robert Szczepański. Złoci medaliści w finale pokonali 13-6 drużynę, w której grali zawodnik z Krakowa Franciszek Giżycki i Zofia Lis z klubu UKS Słupkowy. Brązowe medale wywalczyli wychowankowie klubu Petanque Leszczynko, obecnie reprezentujący klub Sokół Wrocław Kinga Cieślawska i Rafał Grzelczak. Po bardzo emocjonujących zawodach pierwsze miejsce Pucharu Polski w singlach zdobył Rafał Grzelczak. W finale pokonał swojego klubowego kolegę Tomasza Grzelaka. Trzecie miejsce i brązowy medal zdobył Wojciech Grzybowski z Żywca.